Cześć, z tej strony Wikson, a dzisiaj zagram z Oskarkiem trzynaście. Zagramy sobie w C S A jedną rundeczkę lub dwie, nie wiem jeszcze jak to wyjdzie.
Throwing flashbang.
Ale mam nadzieję, że jak najlepiej. Mhm. Okej. Dobrze. Tylko teraz ją znaleźć.
Defusing.
O, pierwsza runda wygrana. O, w ostatnich dwóch meczach, jakie nagrałem na kanał, to byli tak spoceni.
Go, go, go. Flashbang.
Y, są y, przy drzwiach. Teraz będą wchodzić od tych drzwi. Kurde, nie dałem ci dobrego infa. Sorry. Wchodzili od dwóch drzwi po prostu.
This day right here is where we end this.
Dawaj to na górę, bo to jest jak na razie najlepsza taktyka, żeby tam wejść do góry. Trzeba jak najszybciej to zrobić. Jeszcze, kurde, dobra, weszli. Weszli, są po boku. No. Wrzucili przez okno, tak mi się zdaje. Albo już tam byli. Możliwe nawet, że... No, na, w pierwszej rundzie tacy sobie, a w tej?
All right, gentlemen, this is it.
No. No, w pistoletów to tak nikt nie jest dobry, taka tego jest prawda.
Są w domu. Widziałem tam chyba jednego. Tak, na pewno są. Widzę głowę. Wchodzi na drugie piętro. Gdzie jest? Widzę, widzę, widzę. Kurde bele, wszystko przelatywało nad nim. Nie ma źle. Mhm.
Let's go.
Są w środku? Dobra, zginął, zginął. Dobrze, nice. Chyba jest u góry. Nie, tam na dole jest, uciekł. Poczekaj, zajdę go od pleców. Nie ma. Uciekł! Nie, plecy! Kurde, bez jeden amun jedna amunicja już by było po nim. Aj.
Stay frosty.
On szybko wchodzi do góry. Nie patrzę na okna. Uważaj na flesze. Jak tu wbiją z dwoma fleszami. Są na łodzi. Flesze wrzucili. Są od ganków wchodzą. Od ganków wchodzą i mnie jeden z nich zabił. Widzę, widzę. Jest następny od ganków, widzę go. Widzę go. Dobra, zabity. Kurde, A W P nie zdążyłem wziąć. No nie znać. Gram sobie meczką.
Let's go, let's go.
Dobro, mamy taktykę, żeby tam zawsze wbić do góry, nie? O, już nie, idzie, idzie. Widziałem go. Skoczył tutaj, flesza wrzucił, flesza wrzucił. Aha, to ty, ale tam widziałem, że już skakał sobie. Wchodzi, wchodzi. Otworzył drzwi. Widzę go, jak, widzę jego nogę, zabity. Drugi też. Zginęli. He, zginąłeś. Kurde, ej, rzeczywiście, przez skrzynkę, przez, to przez teksturę.
Let's move out.
Dobra, to ja idę tam do góry. Ej, już wszedł. Tam już w domku, wchodzi na piętro. Jest w domku, jest na piętrze. Daj, że jesteś mocny. Masz tę moc. Kurde, bele, szkoda.
sześćdziesiąt sześć.
Aj.
Jeden strzał przez ścianę.
No. Dobrze, ale jest dobrze. Jak na razie jest wynik taki do poprawienia, bym powiedział. Ech. Spróbujmy od razu więc. Robimy takiego rasza totalnego, dawaj.
I'm throwing a flashbang.
Dawaj takiego rasza totalnego. Chodźmy na ten domek. Chodź, chodź. Szybko i do góry, do góry ja wbiegam. Zamknij drzwi, dobrze. Myślę, że jesteśmy na dworze. Tak mi się zdaje. Chyba już wchodzą, nie? Dobrze, dobrze. Nice. Widzę, widzę go. Dostał? Mocno dostał. Widzę go. Dobra, zginął. Leży.
We will make them regret this day.
Kurde, zapomniałem kupić broń. Dobra, ej, tam jest. Tam widzę jego czubek. Widzisz? Okej, do, do, chyba nie dostał. Idę na niego. Tu się skradam. Dobra, dostał jednego heada. Dobra, zginął. Dobrze, nice. O. Mogę sobie A W P kupić, chyba sobie kupię.
Move it, move it. I'm throwing a flashbang.
Mhm. Rozumiem. Ja też bardzo kiedyś lubiłem tą pompę. Masz tyły, masz plecy. Masz plecy. Plecy, jest dwóch na plecach, są od drzwi tych, wiesz. Jeden jakiś... Dobra, jeden zginął. Jeden ma chyba też raz został. Nie wiem. No i tu jest, tu, tu. U góry tam był. No to musiał pójść do tamtych drzwi, już możliwe, że jest w domku. Mam go, mam go! Zrobił mi plecy. Obszedł mnie. Jest na dworze obok tego... Obok toja, można powiedzieć. Zdążył zaplantować. Teraz może ci właśnie wyjść od łodzi. Jak mi się zdaje. No właśnie może. Dobra, wchodzi właśnie. Dobra, wchodź! Dobrze, nice! Oh. Dobrze idzie.
Let us go.
No tak.
Throwing a flashbang.
Kurde. Już jest, już widzę go. Dobrze, dobrze, nice. Chodzę szybko do góry. Fo- z Negewem. Od pleców chyba, albo nie. Plecy masz. A nie, to przelatywało stąd, okej. Wiedziałem, że masz plecy. Tak, okej. Wiedziałem. Ale tak przelatywały pociski, że myślałem, że... Yy, wiesz. Mhm.
Let's go. Throwing a flashbang.
No tak, tak.
Myślałem, że to.
Tak uciekł. Kurde bele. Dobra, jeszcze dwie rundy i wygrywamy. Okej, dobra. Możemy zraszować. Czekaj, rzucę może flasza i możemy zraszować. Aha. Też rzucił flasza. Masz? Gdzie? Stamtąd widzę. Sama góra? Widzę, widzę. Nie. Widzę, widzę. Kurde, przecież dostał. Aha. Będzie dobrze. Dwie rundy i mamy to. Albo będzie remis. Jeszcze jest możliwy remis. Ja też.
Let's go, my brother.
Możliwe, możliwe.
Flashbang.
Flasza wrzucam. Dostał raz. Słyszałem. Tu gdzie są? Widzę go, widzę go. Aha! Przecież dostał heada. Kurde, szkoda, będzie remis, tego wstawiam. Trzeba...
Przegramy.
Możliwe, że przegramy, ale ja bym się postarał o remis.
Now is the time.
O. Remis. O, wszedł, wszedł, dobra, zabity. Jak założę się, to ten wejdzie. Ten gdzieś tutaj będzie. Założę się o to. Że gdzieś... Albo u góry będzie. Albo u góry... Nie, dostałem, dostałem, jest tam, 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 tam. Dostał? Ode mnie też dostał. Ja spróbuję. Tam jest, widziałem go. Jest! Jest! Remis, dobrze. No to teraz już kończymy odcinek. Do zobaczenia na następnym odcinku.